Zapach, aż zgłodniałem. Na co by się dzisiaj skusić? Hmm, mniam, mniam, wszystko wygląda tak pysznie i apetycznie. Chcesz spróbować naszych świątecznych przysmaków? Ja już spróbowałem. A po jedzonku najlepszy jest sen. Zapach, aż zgłodniałem. Na co by się dzisiaj skusić? Hmm, mniam, mniam, wszystko wygląda tak pysznie i apetycznie. Chcesz spróbować naszych świątecznych przysmaków? Ja już spróbowałem. A po jedzonku najlepszy jest sen.